Bardzo jesteśmy szczęśliwi, że mogliśmy po tej przerwie wrócić. Spotkania z klientami są dla nas bardzo istotne, dlatego bardzo cenimy to, że targi na nowo działają, że klienci chcą się z nami spotykać.
Możemy budować relacje i generalnie spotykać się live w tym trudnym czasie, który rzeczywiście w ostatnich miesiącach mocno pokrzyżował plany wielu przetwórcom.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że mogliśmy z powrotem wrócić tutaj na nasze stałe miejsce, gdzie wystawiamy się od lat. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku targi już odbędą się zgodnie z planem w maju i że będziemy mogli tutaj wrócić ponownie.
Muszę się przyznać, że jestem po raz pierwszy na targach Plastpol i byłam bardzo mile zaskoczona, że jest to miejsce takich faktycznych biznesowych rozmów, a nie kolokwialnie mówiąc miejsce dla zbieraczy gadżetów. Tak więc jest to dla mnie bardzo merytoryczna impreza.
Uważamy tą pozycję tych targów jako jedne z najważniejszych w naszej branży.